Wszystko mam, wszystko mam. Gdzie jest blaszka? Gdzie jest blaszka? Halo! Dobra, wszystko jest przygotowane, balony, balony są. Gdzie oni mieli być? Miało być na porcie spotkanie. Blaszka! Moment, tam jest port, tam jest port. Szybko, tu musimy zdążyć.
To jest moje.
Halo! Blaszka! Tam jest port, tam jest port. Jak tam się dostać? Halo, Blaszka!
Też? To masz.
Blaszka!
O, ja, co, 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 co się dzieje, co się dzieje?
Szybko! Blaszka, zamykają ekstrę, stary!
Jak, jak, co?
No zamykają ekstrę normalnie, no!
Jak zamykają? Ja tu psami miałem się zajmować.
Stary, jak to przecież popatrz, za chwilę zamykają i widzisz kogokolwiek tutaj? Stary, wszyscy już uciekają, bo zaraz zamkną ekstrę i nie będziemy musieli, nie będziemy mieli...
E, no... Ale jak to uciekają? Jak? Gdzie?
No stary, bo zamyk... No właśnie nie wiem, no gdzieś Lufer mówił...
Skąd masz to info? Gdzie? Nie było, mi mówili.
Przecież, a gdzie jest Lufer, stary, i reszta?
No, Lufer powiedział, że leci w przygodę. I se odpłynął.
No właśnie, stary, ale oni zamykają ekstrę.
Jak to zamykają? Kto dał takie info?
No nie wiem.
Ja nic nie wiem.
Musimy, stary, ja na szczęście przez ostatni jakiś miesiąc szykowałem nasz dom, stary. Pamiętasz, jak te balony, widzisz?
No pamiętam, pamiętam te duchy, no.
Wszystkie dzisiaj nadmuchałem, widzisz?
Ło, ło, jak dużo.
Stary, już wszystko jest prawie, nawet popatrz, popatrz, że u-, nawet już on teraz lewituje w powietrzu, stary. Trzeba tak naprawdę do kilka...
O mój Boże. Ej, ale, ale gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta? Reszta już uciekła?
Stary, wszyscy praktycznie już uciekli albo gdzieś się zakopali czy coś, nie wiem, no. Kilka mu osób mówiło, że niby się zakopają, a, zakopią, ale chyba robili sobie tylko żarty z nas, po prostu żebyśmy tutaj e, zginęli czy cokolwiek. E, ale witam w ogóle was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ja szymeq, jesteśmy dzisiaj na Ekstrze. Ale słuchajcie, słyszałem, że niedługo się otwiera Ekstra jeden czternaście, więc ja specjalnie przygotowałem tutaj e, domek, żebyśmy mogli na, ten, na tą ekstrę przelecieć, stary.
Dobra, czekaj. Dobra, czekaj. Ro- rozbieg muszę wziąć.
Daj szybko, e, w ogóle jeszcze muszę, ja muszę jeszcze odłączyć szybko już ostatecznie, niestety nasze, nasze owieczki, no trzeba się z nimi pożegnać, ja muszę wszystko tutaj odłączyć, żebyśmy czasami nie polecieli, stary, z czymś innym jeszcze tutaj na górę, nie?
Dobra.
Okej, dobra, wszystko jest odczepione, niczego już domek nie dotyka.
Tak, odczepiłeś?
Ja nie wierzę. Dobra, tylko teraz jest problem, stary, jak mamy z tym odlecieć?
To.
Tak mi się wydaje, że trzeba jeszcze gdzieś mniej więcej dwa balony dołożyć, czy trzy i wtedy jesteśmy w stanie odlecieć.
To to jeszcze nie starczy?
Stary...
Ile tego nałożyłeś?
No tam jest dużo tych balonów, ale no... Będziesz, do-, dołożysz może do góry?
Dobra, daj, daj balony, daj balony.
Dobra, ja ci dam trochę tutaj, patrz, masz, masz trz-, trz-, trochę zielonych balonów.
No.
No i spróbujemy, stary.
Dobra, to czekaj, dobra, to jak coś mnie asekuruje, dobra.
Dobra, ja będę tutaj czekał. Masz tutaj wyjście, no no.
Dobra, czekaj. Dobra, czekaj, idę na górę.
Dobra, dobra.
O Jezu. Ja mam na samą górę pójść, czy to do dołu wystarczy?
Ta, ta, ja tutaj na razie cię zamknę, ale dobra, no. Jak tam?
Ej!
Halo?
Szymek, my się unosimy!
No? Serio?
Ej, puść mnie tam!
Nie, ja mam lęk wysokości. Dobra, czekaj, czekaj. Ja ci już tutaj wpuszczam.
Ej!
Dobra. O nie.
Dobra, jestem.
O, o, stary, ale to tak szybko pędzi.
Ło, dobra.
Ja nie wierzę.
Gdzie, ej, gdzie jesteśmy już? Ej, pa, pa, pa przez okno.
Ej, ale... Ej, chyba się zatrzymaliśmy, chyba nie ma stary wiatru teraz.
Ej, ło, wow, cała ekstra.
Ale... Wow, jesteśmy nad ekstrą na razie. Tylko, kurczę, jest noc jakaś bezwieczna.
Ej, pa, wszystko widać, ja.
Będziemy musieli poczekać, aż w końcu nam stary jakoś... Jakoś ruszy czy coś, nie?
Ale wiesz, rano tego, może nad morzem gdzieś musimy polecieć. Patrz, tam masz morze, co nie?
No, w ogóle będziemy musieli się, stary...
No to wiesz, jak jest przypływ, to jest odpływ, co nie?
No, ale w ogóle będziemy musieli się starać jakoś tak ułożyć te balony, żeby lecieć cały czas na północ, stary.
To może coś...
Mam jakąś taką wizję, ostatnio mi się śniło, że musimy cały czas na północ.
Północ?
Który to jest północ w ogóle tutaj? Czekaj, to jest tam, w tamtą stronę.
E, nie mam kompasu. Tam? Dobra, tamtą.
Tam, czyli w ta, żeby to niebieskie zawsze w tamtą stronę lecieć. Dobra, stary, to może się zdrzemnijmy.
Dobra, dobra, niebieskie to północ.
No i liczmy...
Ze mną ci się chce.
No, stary, jest noc, nie?
A, no dobra.
O, a w ogóle wy napiszcie w komentarzu... Yy, ko-, o, napiszcie w komentarzu, odlecieliśmy, to wtedy z-, przypnę wam serduszko, więc napiszcie odlecieliśmy.
Dokładnie.
Dobra, yy, dobra, tutaj jest ten, ten, ja zabiorę sobie łóżko moje na dół.
Dobra, tu, tu.
Będę tam w-, ja będę kontrolował wszystko na dole.
Dlaczego na dół? Ała.
Ty tutaj sobie spokojnie śpi, a ja będę jeszcze najwyżej w nocy gdzieś tam kontrolował, stary.
E, to dobranoc, tak?
No, dobranoc, dobranoc. I tak Szymeq i Blaszka wyruszyli w poszukiwaniu nowego domu. Jednak nie podejrzewali, że w trakcie ich wyprawy może wydarzyć się coś tak okropnego, co niebawem się wydarzy.
Ej, Szymeq.
Halo? O, hej, hej, no.
Szymeq, gdzie my jesteśmy?
O lol, jesteśmy nad chmurami, stary. Ale...
Stary, ale popatrz sobie na dół, co tam to w ogóle? Ja mi się to w ogóle już ekstra nie przypomina.
Nie, to mi, a to mi się w ogóle nie podoba. Będziemy musieli lecieć jeszcze tak długo trochę, stary. Bo z-, w nocy też patrzyłem.
Stary, ja ci powiem, że tam są bagna w ogóle, ja nie lubię bagien, bo tam wiesz, ja słyszałem, że wiedźmy chodzą w nocy.
No, no, ale mamy w miarę dużo rzeczy, ale... Kurczę, nie, nie wiem, ja bym chciał tak długo strasznie tutaj spędzić czas, a tym bardziej, że może nam się zaraz uda Xboxy tutaj załatwić. Mam generator jeszcze.
Masz Xboxa, masz Xboxa? Lol, co?
Tak, mam generator prądu, ale on nam wystarczy może gdzieś na tydzień, dwa tygodnie, stary.
Ej, to dawaj, gramy tego, FIFA.
Dobra, to zaraz, zaraz, zaraz odpalę, stary.
Ale masz FIFA, co nie? Masz FIFA?
No mam, mam fifę, zaraz, zaraz przyniosę.
A ja załatwię popcorn w tym razie.
Kilka dni później. Stary, no nie na tę bramkę, no gdzie ty s-, no jak mamy z nimi grać?
No jak? To dobra bramka, twoja bramka!
Ja nie wiesz, dobra, wyłączam tę konsolę.
No nie, no...
Stary, gramy już pięć dni.
No to dawaj, ma, nie, nie masz innej gry.
Stary, kończy nam się jedzenie, patrz, mam dziewiętnaście s-, ej, jesteśmy nad oceanem.
Wow.
Ja, dobra, tam jest jakaś wyspa, ale nadal jeszcze balony nas otrzymują, stary.
Czekaj, może w lodówce coś jest.
Mamy...
Nie ma nic w lodówce.
No, może pizzę zamówmy, stary.
Stary, stary ho. Gdzie ty chcesz tutaj pizzę zamawiać?
A, zimno, stary, strasznie jest tutaj.
Ja ci powiem, może, może wiesz, już mają tego lotniskowce takie pizze.
Może mają, stary, helikoptery, żeby dowoziły pizzę.
Mówisz? Dobra, to masz telefon?
Dobra, stary, spróbujmy, dobra.
Czekaj, ty masz tu w ogóle zasięg?
No, no jest zasięg, ale czekaj, gdzie mam telefon? Dobra, masz, masz, mam telefon, dobra.
No. I mam dzwonić, tak?
Ta, dobra, no czekaj, tylko czemu mi oddajesz ten telefon? Możesz go zebrać?
Stary, stary, to nie, to nie jest, to nie jest zasięg, to jest Wi-Fi.
Ja, aha, no tak.
A to czekaj, to czekaj, to ja przez tego, przez e, stronę zamówię. O.
Stary, ale robi się wieczór już prawie, więc pewnie niedługo nie będą dowozić. Musisz szybko się wyrobić.
No to czekaj, już dzwonię, dzwonię, czekaj.
No dobra, dawaj.
Halo, halo, tu pizza, tak, e, jaką chcesz pizzę?
Nie, ty nie pizza, tylko tutaj blaszka.
A, ta, e, tu, tutaj blaszka, e, chcemy zamówić pizzę.
Ale tam pizza.
E, tam pizza, gdzie pizza?
Halo, powiedz ocean, ocean.
E, poproszę dowieźć pizzę nad ocean. Ale jak to nie dowozicie na ocean?
Jak to? Powiedz, że y, w średniowieczu krukami listy dowozili, a teraz co? Jak jest dwudziesty pierwszy wiek, to nie dowożą?
No właśnie, słyszeliście kolegę, bo miałem na głosik, to słyszeliście go. Krukami wy mogliście dowieźć. Nie wiem, nie macie tam jakichś dronów czy coś? A, że wam się dron zepsuł ostatnio. I helikopter...
To niech heliko... A co heliko...
Czekaj, a, a helikopterem się da? No niby się da, ale to wersja premium, dziesięć tysięcy.
A, a ja, a jak, a jakbyśmy zrobili tak, że... E, hmm.
Czekaj, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
No.
Przepraszam, przepraszam. A da się balonikiem dosłać?
O właśnie, no.
Mówią, że się da.
Dobra, dobra, to my będziemy czekać.
Dobra, to poproszę pięć pizz na balonik. No ta. Na...
Pięć pizz. Dobra, no, niech będzie, no.
Dobra, balonikiem na ocean, tak, dokładnie, gdzieś na środku, dokładnie. Tak, dziękuję, do widzenia. Jest, stary, mamy pizzę, mamy pizzę zamówioną.
Dobra, dobra. Dobra, stary, chodźmy dalej grać. Znowu kilka dni później. Stary, to mój obsydian. Nie, stary.
Nie, mój obsydian, teraz idziemy do Netheru.
Nie rozwalaj mi. Ej, czy, czemu się wło... wyłączył się Xbox?
Co? Co?
Stary, wyłączyło się nagle.
Eee...
Halo?
Czekaj, działa? Halo? Ej, nie działa.
Ej, stary, bo uważaj, bo na pizzę nadepniesz!
Popsułeś!
Ostatnia nam została.
E, fu, fu, fu. Le.
Stary, popatrz, raz, dwa, trzy, cztery pude... Cztery puste pudełka już? Czemu zjadłeś wszystko, blaszka?
Jak ty to zjadłeś, jak spałeś?
O, ja jestem głodny, tak jak spałem, stary. Ja nie wierzę.
No pa, jeszcze jedną mamy. Podzielimy się, zobacz co masz z tego.
A my znowu nad oceanem jesteśmy, stary, ciągle nad oceanem, no.
Może wiatru nie było?
Ja... Nie no, to jest inne miejsce chyba, stary.
Mówisz?
Ja... Mhm.
Ej, ale jak my jeszcze przeżyjemy? Ja głodny też jestem.
Stary, no nie wiem, no. Jeszcze ja mam trochę tych steków, dam ci tutaj moje ostatnie, bo ta pizza mi starczyła.
O, o, dzięki, dzięki.
Ja sobie na szczęście jeszcze tutaj trochę zjem. No ale ej, nie, ale mamy większy problem, bo Xbox nie działa.
To czekaj, to wiesz co? Ej, ale czekaj, mam pytanie, ma, pa, ma, masz wędkę?
Ale prąd jest?
Masz wędkę?
Chyba prąd jest. Co, będziemy łowić będziemy z dołu?
Prąd jest, ale masz wędkę? No mówię, że to się da.
Nie masz wędki.
Mam linę, stary.
Dawaj, dawaj. A czekaj, ja, ja mam, czekaj, gdzie jest crafting? Pa. Ja jestem zawodowym wędkarzem.
Uda ci się, stary, coś złowić?
Czekaj, dobra, zobaczymy, ho, mam wędkę.
Dobra, stary, idę, no.
Dobra, ho, ho, pa, pa.
Ej, stary, bo ja wody w ogóle stąd nie widzę.
Dobra, lecimy. Wiesz co, ja pławika e, chyba nie doleci.
Ej. Stary, ja nie widzę przez chmurę.
Ja ci powiem, stary, ja ten nawet nie widzę, że pławik tam jest.
Cio- ciągnie?
Ej, o chyba się oderwał. Oderwał się. O nie.
Ciągnie?
No oderwał się pławik.
A, dobra, bo ja się nie znam, stary, na wędkowaniu.
Dobra, kit z tym wędką, wyrzucam ją.
C- stary, brudzisz ocean!
Nie ma wędki. Stary, jesteśmy...
Ja, noc nie, no niemożliwe.
No ale po, pomyśl, że może jakiś...
Bo stary, ocean pobrudziłeś. Napiszcie w komentarzu blaszka nie śmieć, a wtedy wam przypnę serduszko.
Nieprawda, bo pa, jakiś rybak... Ale posłuchaj mnie ty w ogóle, pa, jaki rybak tu będzie sobie pływał łódką i myśli, o, zepsuła mi się wędka, o, nowa wędka, to se weźmie.
Ale stary, wiesz, że wędka się topi?
Co? A to ona się nie topi?
No, no będzie się topić, no, ale ty jesteś głupi, stary.
To ona się topi? No nie! To mogłeś mi mówić!
Dobra, stary, ale może mamy dziś PlayStation jeszcze, stary.
PlayStation, nie widzę nic.
Czekaj, czekaj.
Mamy jeszcze tego, możemy jeszcze pobawić się tymi mieczami.
Eee...
Z...
Nie, no stary, nie ma PlayStation. Kurczę, a może zamówmy jeszcze PlayStation, stary. Może ktoś dostarcza przez PlayStation.
Ej.
Zamówi... Zadzwoń może.
Dobra, czekaj, dzwonię.
Dobra, dzwonisz.
Dobra, raz.
Tylko nie wiem, stary, jak my wysoko jesteśmy.
Ehm.
No.
Po usłyszeniu nagraj wiadomość. Ha, sekretarkę mają.
Stary, nic... Ja, no, a... Laptopa nie zabrałeś, stary, ze sobą.
No nie, ja nawet domu nie miałem tam, to co ja miałem zabrać?
Ale to, to może pogramy w planszówki przynajmniej, stary. Chodź, usiądziemy sobie tutaj na dole.
E, czekaj, ja miałem jakąś planszówkę.
Chodź, usiądziemy sobie tutaj na dole i pogramy w planszówki.
Ej, mam, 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 pa, pa, mam planszówkę.
Dobra, dobra.
Pa, pa, dawaj, chodź na stół.
Dobra, to ja tutaj czekaj, też to zostawię i dobra, to, to w takim razie gramy.
Pa. Dobra.
Szach mat! <laughs>
To, a tu nie graliśmy w Chińczyka?
Eee, czemu mi źle zasady wytłumaczyłeś w ogóle, stary?
Nie mówiłem, że Chińczyka gramy, no.
Stary, graliśmy w szachy przez... Nie?
Dobra, to teraz dawaj walcawy.
Dobra, w sumie to nie... Ej, stary, już jest noc, ja mam tylko sześć mięsa, stary.
Co? Ja mam tylko pięć.
Co jest? O nie, możemy trochę sobie chleba jeszcze zrobić z tego, co widzę. Ale chleb szybciej schodzi, mam, mam, patrz, po cztery chleba będzie nam ten.
Masz ziemię? Mam pytanie, ty byłeś ostatnio w ogóle w łazience, czy coś?
No tak, tak. No ale spuszczamy przecież przez ten, nie?
Wow.
Yy, przez, przez, wyrzucam wiadro cały czas do oceanu. Chyba, że, chyba, że już, a nie, jest ocean jeszcze pod nami, stary.
A.
Bo ledwo co, ledwo co go widać, ale już się bałem, że zrzucają na przykład na górę nasze.
Dobra, jest ocean?
No, nie, nieważne w takim razie. Ważne, że... Możemy grać dalej w warcaby, stary?
No dobra, dawaj warcaby.
Dobra, dobra.
Warcaby gramy. Nie w szachy.
Dobra, stary, jasne.
Dobra.
Wygrałem, wygrałem!
E, co, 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 co wygrałeś?
Wygrałem! Wygrałem. Stary!
To, Je!
Tak! Ptak nam, no nie, no nie, no.
no nie.
To, to twoja wina, stary!
Twoja wina, bo
Twoja wina to, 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 to... No.
Dobra, wiesz co?
Bijmy się, stary!
Dobra.
Ta...
Bijmy się o życie, dawaj.
Ty to twoja wina, że jesteśmy tutaj na tym statku i...
To twoja wina!
Jak to? Twoja wina, że nie mamy tyle jedzenia, stary! Bawiłeś się na jakiś pad, nie wiadomo co.
Ła, no nie bij mnie!
No ale to twoja wina, stary, no.
Twoja wina, twoja wina była wszystko.
Ja cię kręcę.
Jezu.
Dobra, stary, no. Na razie zostawmy to, ale...
Co?
No, jak się my, stary, w ogóle zapre- zaprezentuje?
Nie, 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 nie zostawiamy. Ja, ja to wytrę, ja to wytrę. Czekaj, daj mi chwilę.
Stary, nie wycieraj tego, no.
Wytrę to, no zobaczysz, ja mam, ja ci powiem, ja mam tajniki, spokojnie.
Stary, ale co jak spadniesz? Nie, nie, nie.
Spokojnie, spokojnie.
No.
Jestem blisko, jeszcze kawałek. E, e, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek.
Dajesz, lecisz? Stary, uważaj, nie, bo ty...
E!
Nie, stary! A! Co? Blaszka! Nie widzę go w ogóle. Nie, oby nie utonął, no coś... Ja wiem, co mogę zrobić. Jedyne, co mogę zrobić... Szybko, gdzieś, gdzieś drewno jakieś. Szybko, szybko tak. Zrobię gdzieś jakąś łódkę, bo może... Bo może on gdzieś ją zauważy i tylko ją postawię. Zrzucę na dół. Moment, dobra, tak. Postawię wędkę. Dobra, szybko, szybko, żeby... Z... Żebym ja jeszcze teraz nie spadł. No, szybko! Nie mogę z nią spać czasami ja jeszcze, no bo nie możemy zostawić tak domu latającego w górze. Dobra, jest, rzuciłem mu wędkę. Znaczy rzuciłem mu łódkę, może, może ją gdzieś znajdzie jak, jak takie koło ratunkowe. Ale nadal mamy to brudne, no kurczę. Może mi się uda? O, mi się... Szybko umycie. Dobra, już. Ale blaszkę straciłem, co ja teraz zrobię, no? Co ja teraz zrobię?
Ej, jest tutaj.
A! Co to było? What the fuck? Patrzcie! Ja wiem, kto to.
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 Uciekajmy, póki nas nie zobaczył. Uciekajmy szybko!
Ale kto to
Gdzie jest blaszka?
Tu pojawia się pewien problem. Nie widzieliście może takiego wielkiego chlub w wodzie, jak gdzieś płynęliście albo cokolwiek? Kurczę, no będziemy na pewno musieli tutaj wrócić, bo no nie zostawię tak mojego domu tam. Bo... Ja cię kręcę, no i... No niby nowa ekstra, ale gdzie jest ten blaszka? No bo kurde, no... Gdzieś powinien już być dawno. Wszystkie zapasy w ogóle mi się przy tym, przy tym upadku z tego wszystkiego z góry. A, w ogóle widzowie, słuchajcie, patrzcie. Trochę tutaj się zmieniło, wylądowaliśmy na tym, ale pokazałem wam przed chwilą fragmenty z odcinka Luferka, jak to wszystko wyglądało. No i tutaj jesteśmy właśnie w miejscu, w którym będzie nowa ekstra prowadziła się. Więc ja wam pokażę tutaj mniej więcej, jak to wygląda. Tam, nie wiem, czy oni się już budują, czy nie. Ale no ja jestem na razie tutaj, wylądowałem na, na jakimś takim, na jakimś takim, na jakichś drzewach. Wszystkie balony nam praktycznie popękały.
No ale, no, wszystkie tekstury się w ogóle zmieniły na ten jeden czternaście. No i nie wygląda to źle, ale no, ten bajkowo strasznie wygląda ten domek. Fajnie właśnie. I patrz, nawet mam automatyczne takie wejście, nie muszę żadnych, e, żadnego tutaj, że, że na tych drzewach będę wskakiwał na ten dom. Ale no kurczę, co jest z blaszką, no. Ale dobra, czekajcie, zobaczymy w takim razie. Tutaj.
Eee.
Co? Słyszałem blaszkę.
Szymek?
E, co? Ha.
Szymek? O nie.
Ty? O jest, znalazłeś moją...
Chodź tu, chodź tu, idę cię zabić.
Czekaj! Nie, nie, czemu chcesz mnie zabić, stary?
Zostawiłeś mnie na środku oceanu!
Tutaj jest... Nie no, zostaw, stary! To było niechcący, no, szuka...
Niechcący zostawiłeś mnie na środku oceanu!
Chciałem, so, chciałem cię znaleźć, ale później nagle mi balony zaczęły pękać. E, później, później nagle zobaczyłem luferka i resztę i wylądowałem tutaj. I później oni też mnie znaleźli. I stary, tutaj niby ma nowa ekstra być, więc widzisz, dopłynąłeś i tak jak mówiłem, cały czas płyń na północ, stary.
Co? Jestem głodny, walczyłem z ławicą ryb, z jakąś ośmiornicą walczyłem, a ty mnie zostawiłeś na oceanie!
Stary. Stary, chodź, zobaczymy. Ja na razie też nie mam za bardzo jedzenia żadnego. Ale popatrz, tutaj na przykład oni zostawili też swoją łódkę. Popatrz, ale tutaj ma być nowa ekstra.
A, okej.
Ja mam, popatrz, że też po, jak popękały te balony, jakich jest mało strasznie teraz. A będę musiał też oga...
Ale, ale ten dom będzie musiał chyba tego, bo on już chyba nie wytrzyma dłużej, ci powiem.
Nie no, tam dużo rzeczy straciłem przy upadku, bo wylądowało i uderzyło. Ale popatrz, nowa wioska jaka, jesteśmy wioska tutaj.
Wow, wow, wios?
Tam w ogóle widzisz taki duży, dużą górę?
Wow.
Tam przed, przed nami zaraz.
Widzę.
Tam ma być luferek z Marysią, ale nie wiem, czy oni aktualnie są tutaj na serwerze, stary.
Widzę, widzę. E, to zobaczmy, czy są.
Ale popatrz, jak w ogóle nowi wieśniakowie są. <gasps> Stary, tu jest magik!
To magik? Ja chcę magika.
Stary, popatrz!
Gdzie?
On ma jakąś taką... Jakąś... O.
Uuu, pokaż, pokaż.
Nie, no popatrz. I ma w ogóle jakiegoś...
Ej, kurde.
Ma jakiegoś w ogóle creepera na plecach, stary, pelerynkę. Dobra, popatrz, mam marchewki, mam marchewki, mam marchewki.
Ej, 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 ja, ja.
Udało mi się marchewkę.
O, daj marchewki.
Dobra, jesteś głodny, ja ci dam też jedną tutaj, albo dobra, dam ci dwie, niech będzie, że jesteś bardziej głodny niż ja.
O. Jest, dwie marchewki.
Patrz, kompostownik w ogóle dodali w tej wersji Minecraft, widzisz?
O!
Nie wiem, co tutaj do końca się dzieje. No ale dobra, słuchajcie, my wylądowaliśmy, jesteśmy na nowej Ekstra jeden czternaście, no i tak zaczynamy, słuchajcie, nowy sezon jeden czternaście, więc no, Blaszka też akt- aktualnie został tutaj wprowadzony, no. Ej, patrz, jakie w ogóle ty... Zawsze tak było z tymi księżycami? Chyba tak.
To z tymi księżycami. To co?
Zawsze było tak, że było pół księżyca czasami, nie?
Tak.
Ale to trudno. Yy, no, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się... Patrz, ej, w ogóle możesz się wykąpać szybko. Widzisz?
O!
Jaka jazda. Dobra, słuchajcie, my się żegnamy z wami w takim razie. Zostawcie tutaj łapkę w górę. Yy, fajnie było, abyśmy wbili tutaj dwa tysiące łapek, to wtedy pojawi się kolejny odcinek. A my żegnamy się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Pa!